Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem Mati Szach, a dzisiaj tak organizacyjnie. Mianowicie yy, przeniosłem swoją działalność z YouTube'a na streamowanie na Twitchu i Kicku. Y, to nie jest jakieś permanentne. Będą się pojawiać filmy na YouTubie, ale to raczej jak będę miał więcej czasu, bo obecnie ze względu na szkołę, wymagającą szkołę, no jest to utrudnione, zwłaszcza obrabianie filmów. Więc na dole w opisie macie linki do mojego kanału na Twitchu oraz na Kicku. A to, to co tutaj teraz Wam przedstawiam, to jest serwer Discord kanałowy, który zrobiłem z jakiś miesiąc temu. No, a nawet, no tak, miesiąc temu. No i tak. Ogólnie to kanale, no jest parę kanałów głosowych, trochę do pisania, memy są, więc możliwe, że jak będzie ich dużo, to zrobię jakiś film z kompilacją memów z Discorda. No i jeśli chodzi o sam Discord, no to jest regulamin, tu nic nie ma, ale jak coś odwalicie, to będzie. No i jest weryfikacja. Mianowicie, tam na dole jest zaproszenie na ten serwer Discorda. No i to zaproszenie przekieruje Was na ten kanał. No i tutaj wystarczy, że sobie klikniecie o tutaj tą, tutaj sobie klikniecie i macie wtedy dostęp tutaj do tych y, kanałów. Y, A to jest takie po prostu zabezpieczenie przed botami, które mnie zaczęły nawiedzać. Y, No i to byłoby na tyle w tym odcinku organizacyjnym. Y, Zapraszam jeszcze raz na Kika, Twitcha oraz na Discorda. Linki w opisie. Pozdrawiam, Mati Szach.